W mieście głośno jest na temat tego, co się dzieje wokół wysypiska śmieci. Podobno mamy podnosić kwaterę nawet o 5 metrów. Czy Rada Osiedla została o tym poinformowana w jakiś sposób specjalny? Miałem tu na myśli po prostu rozmowy, które były toczone jesienią na temat śmierdzącej sprawy tutaj waszego osiedla.
Znaczy, oficjalnego pisma nie dostaliśmy, dowiedzieliśmy się ze strony BIP, tam jest obwieszczenie pani prezydent i stąd się dowiedzieliśmy. Także mieszkańcy zgłaszali nam, ale oficjalnego pisma do nas nie było żadne kierowane.
Na stronie internetowej miasta, tej głównej, trudno znaleźć informację, że tego typu postępowanie w ogóle jest prowadzone.
No tak, w aktualnościach nie znajdziemy czegoś takiego.
Ale mimo to postanowiliście Państwo zareagować i nie czekać w ciągu tych 30 dni, wyrazić swoją opinię.
Tak, stanowczo sprzeciwiamy się jako cała rada. Zbieramy podpisy, mieszkańcy bardzo chętnie podpisują, sami zgłaszają się do nas po listy, sami chcą chodzić, zostawiamy je w sklepach. Prawdopodobnie będziemy robić jeszcze jedno specjalne spotkanie, żeby zebrać jak najwięcej podpisów, no, żeby zgodnie z obwieszczeniem zgłosić swój sprzeciw.
Wierzy Pan, że tego typu działania mają szansę powodzenia? Mam tutaj na myśli to, że jesienią, gdy rozmawialiśmy z panią prezydent, czy rozmawiali Państwo z panią prezydent, nic nie wskazywało na to, że ten rok rozpocznie się tego typu bombą.
Znaczy, wierzymy, że tak, że głos mieszkańców zostanie wysłuchany, po to to robimy, taką mamy nadzieję.
A nie ma Pan wrażenia, że skoro podnosimy aż o tyle te rzędne na wysypisku, to znaczy, że miasto po prostu, czy zakład oczyszczania nie ma po prostu w tym momencie alternatywy?
No tak, obawiam się, że tak, ale te kroki powinny być podjęte wcześniej. Wysypisko przyjmuje po prostu za dużo śmieci. Ważne jest, żeby przestrzegało wszystkich norm i przepisów. No wtedy na pewno będzie to lepiej i nasza sprawa śmierdząca się rozwiąże, jakby wszystkie normy będą spełnione.
Pod koniec roku otrzymaliście Państwo pismo podsumowujące jak gdyby to spotkanie jesienne, między innymi z informacją o działaniach deodoryzujących. Czy rzeczywiście czuć tutaj, że jest jakaś poprawa?
Mieszkańcy różnie to odczuwają. Niektórzy potwierdzają, że jest lekka poprawa, niektórzy zgłaszają, że nic to nie dało. Jest też taka obawa, czy jak przyjdą cieplejsze dni, to po prostu problem powróci. Teraz mamy trochę sprzyjającą temperaturę. Smród po prostu lepiej się rozwija, jak jest ciepło.
Czy macie Państwo plan na wypadek, gdyby prezydent jednak wbrew temu, co mówią mieszkańcy, zdecydował się jednak na podniesienie tych rzędnych?
Tak, jeśli rzędne zostaną podniesione, będziemy działać dalej, nie zostawimy tego tematu na pewno.